To teraz czas na haul zakupowy. Byłam na zakupach ostatnio. Kupiłam sobie kilka spoko rzeczy. Dzisiaj poprzymierzam Wam i pokażę. Będę mówić, z jakiego sklepu i będę mówić ceny, żebyście wszystko wiedzieli. Dobra, zaczynamy od tego, co mam na sobie, czyli od topu z H&M-u, H&M-u, nie wiem, jak to czytać, ja czytam zazwyczaj H&M-u, za 19,99. Mam jeszcze dwa kolory, wiem, że jest więcej, ale nie było moich rozmiarów, więc nie wzięłam. No. Wygląda tak, jest mega fajny, jest cieniutki, cieniutki ma materiał, ale wygląda fajnie, jest taki basic, właśnie takiego topu szukam. I ma takie prążki, tak? Prążki to się nazywa chyba tak. Dobra, drugą rzeczą, którą kupiłam już dawno, bo z miesiąc temu. Kupowałam rzeczy, chciałam sprawdzić, co to jest to Temu i w ogóle, bo widziałam na TikToku i się nie mogłam oprzeć temu. Temu się nie mogłam oprzeć temu, dobra. <laughs> I chciałam zamówić jakieś tam takie, wiecie, takie pierdoły, różne rzeczy. Na przykład jakieś biżuterię zamówiłam sobie taki pierścionek z J. I tak myślę, kurde, może coś jeszcze do ubrania zamówić, bo w sumie why not? I zamówiłam taką spódnicę. Ona była za 9 dych, prawie 9 dych, 89, coś takiego. Taką spódnicę, bałam się, że będzie za duża ogólnie, ale jest spoko, jest dobra, jest długa, bardzo, bardzo długa, taka do ziemi. Ale nie miałam takiej spódnicy, więc podoba mi się. Approved. Tak? Tak. Boże, jak ja dawno nie nagrywałam hauli zakupowych. Chyba pierwszy haul zakupowy z głosem, jaki nagrywam. I nie wiem, co mam mówić. No. No i tak to wygląda. Ogólnie spoko fit mi wyszedł. No może te blazery tak średnio pasują, bo są różowe. Ale nie mam białych butów, więc trzeba to wybaczyć. I oczywiście, że jestem basic i mam te spodnie, tak jak chyba już wszyscy je mają, bo... Ale mam wytłumaczenie, no to są bardzo wygodne. Ja mam już takie niebieskie, dawno już sobie je kupiłam. Znaczy dawno. No, trochę czasu temu już. Więc pomyślałam, że czarne też mi się przydadzą. Trudno, żeby wyglądać jak wszyscy. Teraz na ulicy jak druga dziewczyna. Ale to nic, to jest okej też. No, raczej wszyscy wiemy, jak wyglądają te spodnie. I o, tak. No i to są z Bershki, kosztują 150 zł, ale powiem Wam, że warto, naprawdę. Pomimo tego, że dużo osób je ma i teraz jest takie coś, że Fajnie jest mieć taki inny styl i w ogóle niż wszyscy. Ale w ogóle tak mi się trzęsie telefon, dlatego że mam na statywie i mam panele i strasznie trzęsie mi tym statywem. To nie wiem, no ja lubię te spodnie, to tak wygodne. Ja tylko zakładam spodnie, pyk, top, idę w drogę. W ogóle na początku mi się nie podobało, coś mi się nie pasowało w tych spodniach czarnych, ale są fajne, są okej. Ciągle robię tak, co jest ze mną nie tak. Jaki rym. Nie czuję, że rymuję, dobra. Lecimy dalej, następne dwa topy. Dwa takie same, czarny, biały. Ogólnie no, kupiłam dużo takich basicowych rzeczy, bo ja mam w szafie 100 tysięcy topów. Takich, tak, wszystko. Po prostu mam topów tyle, tyle, tyle. I wszystkie są we wzorki jakieś. No po prostu wszystkie mają jakieś kolory. Mam różowy, pomarańczowy, czerwony, zielony, fioletowy. Wszystkie, wszystkie. A wiecie, czego nie miałam? Czarnego i białego. No po prostu ja zbierałam się do kupienia czarnego i białego topu chyba z półtora roku, jak nie więcej. Ale nareszcie mam. Są takie na grubych ramionczkach, zaraz wam przymierzę. Są tanie, fajnie wyglądają, kosztują 19,95 w New Yorkerze. Mają bardzo rozciągliwy, taki strasznie przyjemny materiał, bo ten biały, co miałam poprzednio, to ma taki zwykły materiał, taki jak t-shirty i w ogóle, a ten jest taki naprawdę taki smash. Następny, o, tak wygląda. Zwykły biały top, taki sam, tyle samo kosztuje. No, dobra, lecimy dalej. Z New Yorkera mam jeszcze taki różowy top i nie ma metki już, ale kosztował 39,99, chyba coś takiego. No, około 4 dych, ale też ma taki fajny, rozciągający się materiał. Dobra, i ten top to jest zdecydowanie moja miłość. Materiał, krój, kolor, wszystko. Wszystko w nim po prostu gra, jest cudowny. Kocham, naprawdę. No i wygląda tak, teraz to nawet moje różowe blazery pasują, no, różowe, różowe. Wszystko i wszystko gra. Następny top. Strasznie dużo topów kupiłam. Ja nie wiem, co we mnie weszło. Jakieś mania kupowania topów, naprawdę. Bo ten kupiłam, te trzy, w tych trzech kolorach kupiłam, tamtych, te dwa czarne i biały, jeszcze jeden kupiłam, patrzcie. Taki inny, w ogóle inny. Taki Ten ma metkę? Tak, ma. Jeszcze. Taki. I powiem Wam, że takich topów, takich, to ja mam chyba każdy kolor świata. Jaki kolor byście sobie nie zamarzyli, ja wytrzasnę go z tej szafy. Przysięgam, takich właśnie ściętych crop topów. Chyba tak to się crop top nazywa. Ale kupiłam następny. Po co, skoro w nich nie chodzę? Nie wiem, spodobał mi się. I tak, no tak. Popatrzcie. Spoko to z tymi spodniami wygląda, nie? Fajnie. I on kosztował 24,95, więc no jest spoko. Już mam jeszcze taki sam różowy. O, jest taki ładny. I się zastanawiałam, czy szary, czy różowy. Ale jakoś tak padło na szary. I w sumie spoko. Teraz rzecz, po którą pojechałam specjalnie do innej galerii. Zawsze jeżdżę do Alfy. Zawsze. Pojechałam do Białej. Pierwszy raz od nie wiem jakiego czasu. I kupiłam to, co chciałam. W tym sklepie po prostu przeszłam ten sklep cały, wzdłuż, wszerz, wszystko, ale kupiłam. Nie kupiłam tylko bluzy do tych dresów, ale kupiłam dresy. Pół na pół, dobra. Bo już myślałam, że pojechałam tam na darmo, naprawdę. I to nie byłoby okej. Dobra, go. Już wam pokazuję, po co jeździłam aż tak daleko. W sensie tak daleko, no mówię, ja nie jeżdżę w ogóle do innych galerii. Jeżdżę do jednej. Dresy. Takie, szerokie. Chciałam szare. I kupiłam szare. Może nie takie, inny kolor, krój. <laughs> Ale szare są. Takie są właśnie. Tak. Co one tu są brudne? Dobra. No i do tego jest ta bluzka właśnie, ta sama co top. Ten sam biały, co miałam na początku. I to jest taki dobry fit. Naprawdę. Ja byłam w tym w piątek w szkole. No i ćwiczyłam w tym na WF-ie. <laughs> Ale byłam w tym w piątek w szkole. I tak się dobrze czułam. Naprawdę, jeszcze założyłam sobie okulary na głowę, bo słońce świeciło. Tak o. Dobra, mamy to. Patrzcie. Tak mi się podoba. W ogóle, no, tak szukałam długo takich dresów. Takich szerokich, takich, no fajnych, no. Bo moje dresy już są tak skulkowane, takie moje szare, że to już się nie da dresu, bo zawsze potrzebne w szafie, więc... I to 19,99, a dół 56 chyba. Specjalnie metki nie wyrzucałam i kosztowały 57,99. Więc no spoko. Czyli no 60, 20, 80 zł i taki mam dobry fit. Podoba mi się. I teraz drugi fit. Szary, podobny. Bluzka znowu ta sama. Nic się tutaj nie zmienia. I spodnie trochę inny mają Fason? Krój? Bo mają szeroki pasek, to jest pierwsze, co mają innego. No te mają taką. I nie są takie szerokie. W sensie są szerokie, ale nie są takie jak te. Zaraz zobaczycie. Ostatnie, czyli spodnie 54,99 i góra 19,99. Ta sama. No, mówię, trochę inaczej wyglądają, ale też są spoko. Dobra, no i to wszystko. Tak? Tak, to wszystko, co kupiłam. Bye! Jeszcze jednak nie pa, bo weszłam do szafy, patrzę w bok, a tu sweter leży, a też go kupiłam. Wygląda tak, to jest rozmiar XL. Kupiłam go za 24 zł, więc promocja taka. Jest miękki, super wygodny, wszystko. Teraz już pa. <laughs>